Najważniejszy wyścig. Samochód Kuba był najlepszym samochodem wyścigowym w całej okolicy. Miał wszystko, co potrzeba, by wygrać na największych torach. Mocny silnik, turbo przyspieszenie, 4 rury wydechowe i duży, błyszczący spoiler. W tym sezonie udało mu się zakwalifikować do największego wyścigu samochodowego, takiego, w którym ścigają się najlepsi z najlepszych. Spełniało się jego największe marzenie. Wyścig podzielony był na 3 etapy. Każdy etap odbywał się w innych warunkach. Pierwsza trasa biegła po zwykłych asfaltowych drogach, druga po piaszczystym terenie, a trzecia to etap górski. Tor był pełen wymagających podjazdów, skromnych zjazdów i kamienistych tras. Ten etap był najtrudniejszy i najbardziej punktowany. Niestety Kuba po pierwszym, najprostszym etapie miał jedno z ostatnich miejsc. Drugi etap poszedł mu trochę lepiej. Bardzo lubił zawody w piasku, mieszkał nad morzem, więc całe życie spędził na piaszczystej plaży. Przed zachodem górskim wszystkie samochody biorące udział w wyścigu miały kilka dni odpoczynku. Kuba wybrał się odwiedzić swoją rodzinną nadmorską miejscowość. Cześć Kuba, dałeś popalić tym pozostałym? Przywitał go najlepszy przyjaciel, samochód dostawczy Bartek. Cześć, nie musisz mnie pocieszać, wiem, że nie poszło mi najlepiej. Jesteś w połowie stawki, a to twoje pierwsze poważne wyścigi. To jest świetny wynik, przekonywał go przyjaciel. Ja to muszę wygrać, rozumiesz? Zawarczały potężne silniki Kuby. Moim zdaniem już jesteś zwycięzcą, powinieneś świętować. Tutaj wszyscy jesteśmy z ciebie dumni. To za mało, powiedział z zacięciem Kuba. Bardzo chciał wygrać te wyścigi, a gdyby wygrał debiutant? Przeszedłby do historii wyścigów. Daj spokój, Kuba, mówił przyjaciel, dla mnie jesteś mistrzem. Kuba jednak nie słuchał Bartka, myślami był już na torze i wymijał kolejnych przeciwników. Kilka dni odpoczynku szybko minęło i nadszedł oczekiwany dzień wyścigów. Tuż przed startem Kuba pojechał na krótką przejażdżkę. Wtedy zaczepiły go dwie nieznajome wyścigówki. Chcesz wygrać ten wyścig, mały? Spytały. Pewnie i zrobię to. A wy kim jesteście? Odpowiedział Kuba zaczepnie. Możemy ci pomóc, wygrasz nawet nie rozgrzewając silnika. Jak to? Mamy specjalne paliwo, ale nie sprzedajemy go byle komu, tylko prawdziwym mistrzom. Wszyscy najwięksi na nim jeżdżą, a ty naszym zdaniem możesz być jednym z nich. Kuba zgodził się i zapłacił za kanister tego tajemniczego paliwa. Był naprawdę bardzo drogie. Wydał więc wszystkie swoje pieniądze.
Gdy tylko walił paliwo do baku, poczuł, że było warto. Silnik pracował sprawniej, poczuł prawdziwą moc. Gdy ustawił się na linii startu, wiedział, że to jego dzień i rzeczywiście jechał tak szybko, jak jeszcze nigdy dotąd. Pokonywał wymagające górskie zakręty z niewyobrażalną wprost prędkością, ale super paliwo, brał, wołał zadowolony, wiedząc, jak zebrana publiczność mu kibicuje. I stało się. Kuba, najmłodszy uczestnik wyścigów, a do tego debiutant, czyli ktoś, kto startował pierwszy raz, wygrał na trasie górskiej. Odrobił starty z poprzednich etapów i zwyciężył. Otrzymał wielki puchar, a przyjęcie na jego cześć trwało do późnego wieczora. Nocą dopadły go jednak wątpliwości. Czuł, że zwyciężył tylko przez paliwo, które kupił tuż przed startem, nie dzięki własnym umiejętnościom. Szybko dogonił jednak te myśli i postanowił cieszyć się z wygraną. Wrócił do rodzinnego domu, gdzie rodzice nie kryli dumy. Przygotowali dla niego specjalny prezent, wykupili w nagrodę wycieczkę na największy tor wyścigowy świata. To dla naszego mistrza, a jutro w miasteczku będzie festyn na twoją cześć. Wszyscy przyjdą, rozwaliłeś naszą miejscowość. Jesteś bohaterem i prawdziwym wzorem dla wszystkich dzieciaków. Kuba w nocy nie mógł spać. Wciąż myślał o tym, że jest oszustem. Wygrał dzięki paliwu. Miał wszystkie wyrzuty sumienia. Nad ranem postanowił, że do wszystkiego się przyzna. Z ciężkim sercem poszedł na festyn. Podczas przemówienia przyznał się, że miał specjalne paliwo i to ono odpowiedzialne jest za jego wynik. Przepraszam, że was oszukałem. Nie jestem bohaterem ani żadnym wzorem, powiedział smutno i postawił puchar na podłodze. Powoli zjechał ze sceny. Nagle zatrzymał go Bartek, jego przyjaciel. Kuba, przecież przed samym startem są robione testy. Przeszedłeś się i miałeś w baku najzwyklejsze paliwo. Inaczej nie wszedłbyś na tor. Ale przecież kupiłem je od nieznajomych. Myślałem, że to przez nie. To byli oszuści. Po prostu wyłudzili od ciebie pieniądze. Na przyszłość pamiętaj, by nie ufać nieznajomym. A wyścig wygrałeś sam, tylko ty, nie żadne paliwo. Trzeba też docenić, że postanowiłeś być uczciwy i przyznać się do wszystkiego, powiedział burmistrz. Praca i uczciwość są najważniejsze, dodał. Kuba jeszcze długo nie mógł uwierzyć we własne szczęście.